Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Klubu Romantyki, z Wysokiego Przyboju. Oczywiście lecimy sobie z szóstym odcineczkiem pierwszego sezonu. No i w sumie to tyle, <laughs> tyle słowem wstępu. Rozdział szósty. Złów falą. Hurricane i Kyla spotkały się na plaży. Było jeszcze wcześnie, ale słońce już przypiekało. Mamy szczęście, zwykle jest tu więcej początkujących. Będziesz miała gdzie poszaleć. Kyla popatrzyła na dziewczynę i uśmiechnęła się zadziornie. No jak, jesteś gotowa na pierwszą lekcję? Na ile to możliwe? Ja i gotowa. Trzymaj. Kyla podała dziewczynie sfatygowaną deskę surfingową. To moja stara deska, rozmiar powinien ci pasować. Kiedy uczyłam się surfowania, byłam mniej więcej twojego wzrostu. Nic nadzwyczajnego, ale na początek wystarczy. Okej, bierzemy starą deskę. Wave Patrol. Dziękuję, ona jest lżejsza niż wygląda. Pewnie, to przecież laminowany pianopoliuretan. Tak, czytać nie umiem. A na czym ty będziesz surfować? Surferka uśmiechnęła się tajemniczo i rozpięła leżący obok pokrowiec. Popatrz na to cudeńko. <clears throat> Podwójnie profilowane włókno szklane, system płetw opracowanych przez najlepszych. Z zachwytem sypała terminami. Ach, nawet połowy z tego nie rozumiem. No, w sumie nie do tego cię przeszkolili. Kyla zauważyła niepewną minę dziewczyny. Sorki, trochę mnie poniosła. No, w ogóle jest cudowna. Hurricane skinęła głową, ujęła deskę wygodniej i ruszyła w stronę wody. A ty dokąd? Uczyć się surfowania. Poczekaj, jeszcze nie jesteś gotowa na wodę. Po pierwsze, w takim kostiumie kąpielowym możesz liczyć tylko na masę zadrapań, a po drugie, nie odpowiedziałam ci jeszcze o kilku ważnych detalach. Jeśli chodzi o kostium, mam kilka opcji. Minutkę. <clears throat> Dobrze, że się wcześniej przygotowałam. Lecimy od zera. Pianka, co? Koszulka i shorty. Myślę, że shortów nie powinna ubierać, ponieważ mogą jej zlecieć. Bierzemy kostium. Myślę, że najodpowiedniejszy byłby pierwszy, ale ten jest najładniejszy. Tak, o wiele lepiej. A teraz zaczynajmy. Po pierwsze i najważniejsze, nie chodź do wody od razu. Najpierw ją poobserwuj. Ocean lubi zmiany i możesz popaść w tarapaty, jeśli zawczasu nie zauważysz, że nadchodzą. Więc na co powinnam zwracać uwagę? Na to, czy w wodzie i na plaży są ludzie. Czy nie ma wstecznych prądów, czy na wieżyczce jest ratownik, czy fale nie są dla ciebie za wysokie. Jak to się stało, że wpadłaś we wsteczny prąd? Wpaść to nie problem. Problem byłby, gdybyś mnie nie uratowała. A skoro ratownik był na posterunku, to będziemy kusić los, rozumiem. Aha, widzę, co próbujesz zrobić. Poza tym staraj się nie surfować w pojedynkę, szczególnie z początku. I zawsze zostawiaj komuś info, gdzie cię szukać, na wypadek, gdybyś nie wróciła. Wydaje mi się, że rozmowa zbacza nie w tę stronę.
Hej, pamiętaj, że dbam o bezpieczeństwo twojego ślicznego tyłka. Nie sądzę, aby poinformowanie kogoś, gdzie jesteś w danym momencie, było czymś nieodpowiednim. Przecież jak, nie wiem, czy oglądacie urbexy, ja kiedyś oglądałam, teraz już nie oglądam, to normalną rzeczą jest, że informuję się podczas właśnie takich wypraw, że w tej chwili jestem tu. Na przykład teraz przemieszczam się godzinę w tę stronę i to są ostatnie takie wasze kontakty z ludźmi. Jakby jedyne, gdyby coś się stało, będą wtedy wiedzieli, co robić, gdzie szukać. Komplement przyjęty. No i co tam widzisz w wodzie? Hurricane zmrużyła oczy i zaczęła patrzeć na ocean. Widzę niewielkie fale i ludzi, a na wieżyczce nikogo nie ma. Tak, na niej już dawno nikt nie siedzi. Tu jest mało plażowiczów, to miejsce właśnie dla początkujących surferów. I dno jest tu całkiem w porządku, bez kamieni. Dziś będę cię uczyć prawidłowej pozycji na desce, jak wiosłować i jak wstawać. Jeśli ci się uda, zdołasz trochę się poślizgać na pianie. Na pianie? Na rozproszonych falach przy brzegu. Całą falę nazywamy zieloną, ale żeby ją złowić, trzeba potrenować na pianie. I jeśli spróbujesz od razu odgryźć za duży kęs, spotka cię tylko rozczarowanie i więcej już nie będziesz chciała surfować. Logiczne, małymi krokami do wielkiego celu. Właśnie. Zrób rozgrzewkę i idziemy do wody. Pokażę ci, jak leżeć na desce. Nie, mówiłam ci, bardziej zginaj plecy. Tak sama sobie przeszkadzasz wiosłować. Hurricane westchnęła i z rozdrażnieniem opadła czołem na deskę. Hej, nie zniechęcaj się. Surfing to jedna z najbardziej naukowych dyscyplin sportowych, szczególnie dla dorosłych. Może pokażesz mi jeszcze raz, jak się to robi? Lepiej ustawię cię we właściwej pozycji. Kyla zbliżyła się do dziewczyny i delikatnie przesunęła jej ręką po plecach. Hurricane poczuła przez cienki materiał ciepło jej dłoni i od tego po jej ciele przebiegły dreszcze. Zimno ci? Cóż, nie, po prostu twoja dłoń jest bardzo ciepła. Widzę, że mogę dać tutaj tę opcję, więc dam. Chociaż nie sądzę, żeby to była bezpieczna opcja w przypadku Kylie, żeby nie dać jej zbyt dużych nadziei, nie? Kyla uśmiechnęła się i dała dziewczynie klapsa. Spoko. Nie dekoncentruj się. Nic nie poradzę. Jesteś dekoncentrująca. Właśnie tego się obawiałam. Hurricane ześlizgnęła się z deski i stanęła tuż przy Kylie. Patrzyła na nią uważnie, uśmiechając się kącikami ust. Masz śliczne usta? Serio? Jesteś ciekawa, jak smakują? Absolutnie nie. Bardzo, nie. Hurricane przylgnęła do surferki całym ciałem i spojrzała jej w oczy. Serio? Coś mi się wydaje, że spieprzyłam sprawę. Dobra, wróciłam, naprawiam sprawę. Nie lubię, kiedy mnie dotykają. Exactly. Tak bym odpowiedziała, gdyby to był nawet mój gameplay. Dlatego bardzo się zdziwiłam. Coś po prostu chyba, bo ja to wiecie, robię tak, że sobie ustawiam YouTube 1.0.25 i tak przeklikuję i tylko opcje sobie zapisuję, które są wybierane. I ja z góry musiałam założyć, że jak jest diaksowe, to na pewno wybrała diaksową opcję. No, surferka zabrała rękę, jakby się oparzyła. Oj, wybacz, w takim razie będę ci po prostu mówiła, jakie miejsca są w niewłaściwej pozycji.
Dziękuję. Masz nie dość naprężone pośladki i nogi. Bez ich współpracy nie zdołasz utrzymać pleców jak należy. Hurricane podkręciła się na desce i zrobiła tak, jak radziła Kyla. O tak, lepiej. Spróbuj teraz trochę powiosłować. Chyba mi się udaje. Tak, zuch z ciebie. Tylko nie ściskaj palców, kiedy wiosłujesz. Od tego w ruchu jest mniej energii. Potrzebujesz jak największej powierzchni wiosłowej. Po jeszcze kilku bardziej zdecydowanych próbach wiosłowania dziewczyny wyszły na brzeg. <clears throat> Kyla szybko naszkicowała na piasku kontury deski i zademonstrowała, jak prawidłowo wstawać i stać. Hurricane spróbowała zrobić tak jak ona, ale coś poszło nie tak. Chyba utknęłam. Na to wygląda. Tu potrzebna jest zręczność i równowaga. W twoim wykonaniu to wygląda tak prosto, a w samej rzeczy. Staraj się robić to płynnie i powoli. Musisz rozsunąć uda, a potem pojawi się miejsce, w którym zmieści się noga. Najważniejsze to nie zapominać patrzeć przed siebie i kierować kolana w jedną stronę. Inaczej wyjdzie ci taka poza jak u tego chłopaka. Pokazała głową w stronę wody, gdzie jakiś nowicjusz próbował osiodłać falę. Jego wysiłki spełzły na niczym. Fala go przewróciła. <clears throat> Widzisz, zabrakło mu balansu i to wyglądało głupio. Bardziej jak próba posadzenia klocka na stojąco. Nie chcę sobie tego wyobrażać. Zrób 10 pop-upów i spróbujesz pojeździć na pianie, ok? Trzeba patrzeć przed siebie, wiosłowanie, wiosłowanie, ręce pod piersi, podnieść tors, podnieść zad. Aż mi się przypomniało, na jeździe konnej było czekajcie, do przodu, do tyłu, na lewo, na prawo, do góry, w dół i takie ćwiczenia wykonywaliśmy w siodle podczas jazdy. I to właśnie było coś z równowagą. <laughs> Zacząć obrót, podciągnąć nogę i wstać. Hurra, udało ci się. Piana będzie cię niosła w stronę brzegu, dlatego powinnaś patrzeć na brzeg, kiedy będziesz próbowała ją złapać. Widzisz, gdzie rozbijają się fale? Musimy dopłynąć do miejsca, gdzie się formułują, ale jeszcze się nie rozbiły. Niech zgadnę, tam gdzie jest masa surferów. Właśnie, to miejsce nazywa się Line-Up i żeby nikomu nie psuć dnia, poczekamy na swoją kolejkę. Kyla powiosłowała w stronę surferów i Hurricane podążyła za nią. Nudno tak po prostu płynąć. Masz dla mnie jeszcze jakieś rady? Radzę nie podrzucać deski, kiedy z niej spadasz lub kiedy nurkujesz pod falą. Choć deska jest z pianki i ma gumowe płetwy, tak czy inaczej może komuś nieźle przyłożyć w twarz. Deska? I sama możesz oberwać. No, wyobraziłam sobie naciskanie hamulca przedniego na rowerze. Samobójstwo. Więc co mam robić, kiedy nakryje mnie fala? Skieruj deskę nieco niżej albo przewróć ją nad głową. Tak nikogo nie poranisz.
Dobrze wiedzieć. Jeszcze trochę i się ten... Sama tutaj nauczę, <laughs> jak serwować. Nie no, nie mam aż takiej dobrej równowagi. <clears throat> Dziewczyny cierpliwie doczekały się swojej kolejki. Odwróć się twarzą do brzegu, patrz przez ramię. Kiedy zauważysz zbliżające się fale, zacznij wiosłować rękami, a kiedy poczujesz, że fala niesie cię w kierunku brzegu, spróbuj wstać. Trochę się denerwuję. Wyluzuj, nic się nie stanie, jeśli nie uda ci się za pierwszym razem. Powodzenia! Hurricane odwróciła deskę dziobem w stronę brzegu i zaczęła obserwować horyzont. Dziewczyna zauważyła zbliżającą się falę. I teraz zacząć wiosłować rękami. Dokładnie. Muszę sobie tutaj przeczytać, bo mam... Nauczyłam chyba się zapisywać cały tekst, bo czasem jedno słowo ma znaczenie. Dziewczyna skoncentrowała się na wiosłowaniu. Raz, dwa. Fala wzięła we władanie deskę, która znalazła się tam, gdzie trzeba. Unieść się na rękach, podnieść zad i rozsunąć uda. Hurricane tak skupiła się na swoich członkach, że zapomniała o równowadze. Fala rozbiła się, zostawiając dziewczynę za sobą z piaskiem we włosach i zębach. Ałaj. Niezła próba. Po kilku kolejnych nieudanych próbach Hurricane całkiem opadła z sił. Wraz z humorem dziewczyny zaczęła się psuć też pogoda. Hej, z tobą wszystko w porządku? Cóż, zmęczyłam się. No, osobiście bym się nie przyznała, że jestem zmęczona, no ale... Chociaż dzisiaj jestem wyjątkowo marudna, wam powiem. Nie wiem czemu, ale tak wszystkim mówię, że źle się czuję, żeby mi dali święty spokój. <laughs> A ostatnie podejście było po prostu do bani. I jeszcze oberwałam deską po głowie. Może coś ci się w niej poukłada. Ale w ogóle full make-up do pływania. I dopiero co wyszłam ze szpitala. Hurricane zauważyła, że ręce drżą jej ze zmęczenia. Mam nadzieję, że to przejdzie, inaczej trzeba będzie pożegnać się z pracą. Przecież mówiłam, żebyś nie porzucała deski. To ona rzuciła się na mnie, ja się tylko broniłam. Dobra, ona mówi to z uśmiechem. Przypomniałam sobie, bo ostatnio więcej jakby oglądałam filmików takich o paznokciach, nie? Się trochę zainteresowałam tematem. Oczywiście nigdy sama nie będę robić paznokci, bo nie mogę, ale zainteresowałam się i naprawdę niektóre kobiety mają coś takiego, że wkładają ręce, bo to trzeba włączyć do lampy, żeby tam się utwardziło. I potrafią powiedzieć, że to lampa ich zaatakowała, że lakier gdzieś tam się na przykład zmiął. A to się zmiął w cudzysłowie, bo na przykład wkładając do lampy nieostrożnie, możecie zarysować ten lakier o brzeg lampy i już będzie nierównie, nie? No i kobiety potrafią to zwalić na martwy przedmiot, a nie na siebie. Biedactwo, mam pomysł. Co powiesz na małą przerwę? Pójdziemy na twoją plażę, skoro są tu takie fale. Tam powinny być po prostu bombowe. Tak, mała przerwa nie zaszkodzi. No i na pewno będzie tam Alek i reszta chłopaków. Oni za nic nie przepuszczą dobrej fali. A jednak mam szczęście. Przynajmniej jedna rzecz się dziś uda. Dziewczyny wytarły więź, zabrały rzeczy i odeszły z plaży nowicjuszy. Hurricane rzuciła ostatnie spojrzenie na wodę. Och, fale rzeczywiście zrobiły się wyższe.
Skoro tam będą twoi znajomi, może coś o nich opowiesz? Po co? Lepiej, żebyś sama ich poznała. Moje opisy i tak niewiele ci pomogą. Dlaczego? Dlatego, że oni są dla mnie jak rodzina i między nami panują raczej braterskie niż koleżeńskie stosunki. W ogóle z tobą pewnie wszystko będzie inaczej, jestem pewna. A poza tym ty jesteś Benny. Kto? Nie miejscowa. Czy to ma znaczenie? Plaża powitała je wiejącym w twarz wiatrem. Fale wysokie na prawie 2 metry biły o brzeg. Na piasku było niewiele osób i wszyscy patrzyli w wodę, a tam Alek dosiadał fali. Jaki szczęśliwy. Mówiłam przecież. Kayla poszła w stronę wody. Hurricane ruszyła jej śladem. Jej wzrok natknął się na znajomą postać. Jake obserwował surferów. Jego poza emanowała niezadowoleniem. Co go ugryzło? Przywitam się z Jake'iem. <clears throat> Nie ma co być chamskim. <laughs> Hurricane pomachała Jake'owi ręką. Zauważył to, zmierzył dziewczynę od stóp do głów. Potem uniósł brew, wzruszył ramionami i odwrócił się. Udaje, że jej to nie obchodzi, że go to nie obchodzi. Cudnie, ktoś tu powinien wziąć lekcję manier. Hurricane odwróciła się od wieżyczki i dogoniła Kylę. Ta obserwowała zbliżającego się do brzegu Aleka. Jak tylko zszedł na brzeg, jego uśmiech zbladł, ale nie zniknął całkowicie. Węgorz, przyszłaś obwieścić swoją nową zabawkę? Objeździć, przepraszam. Fale są tu po prostu jak szkło. Nie tylko i nie aż tak. Ona mnie uczy. A, ratowniczka, jak twój surfing? Pomalutku. Już umiem wiosłować, ale nie udało mi się pojmać fali. A co, węgorz nie zdradziła ci największej tajemnicy? Boziu, Alek, znowu będziesz mącił ludziom w głowie. Baw się dobrze na brzegu, ja pójdę wypróbować moje cudeńko. Kayla z miłością pogłaskała nową deskę, wbiegła w przybój i popłynęła. Czyli dobrze, że rozumiem, że przybój to będzie fala? Bo mamy Wave Patrol. To ja bym to w ogóle nazwała w ogóle Słoneczny Patrol. Historia. Tylko że nie mogą, no bo wiadomo, prawa autorskie do tytułu. Ale wysoki przybój, wysoka fala, już tak chyba historia miałaby jakby lepszy tytuł, nie wiem, no. To moje zdanie tylko. To moja szansa na zdobycie zaufania Aleka. Muszę zdobyć jak najwięcej źródeł informacji. Więc w czym tkwi największy sekret? To nie będzie sekret, jeśli go od razu zdradzę. Surfer podszedł nieco bliżej, spojrzał ogniście dziewczynie w oczy. W takim razie może podzielisz się swoją mądrością. Twarz Aleka posmutniała trochę. Po mądrości to nie do mnie, a to ciekawe jestem do kogo. Więc na czym polega twoja funkcja? Ja mam na wszystko oko. A, więc to ty jesteś ten taki odpowiedzialny. Jaka dziwna odpowiedź. Więc dlaczego nie pracujesz jako ratownik? Właśnie dlatego.
Że jest... Nieważne. Surfer opadł na piasek i poklepał dłonią obok siebie. Przysiadaj się, spróbuję ci coś wbić do głowy. Hurricane usadowiła się na chłodnym piasku. <clears throat> Patrz, widzisz wszystkich tych kolesi? Około 15 osób czekało na swoją falę, podczas gdy kilka innych surfowało w różnych stylach. Do uszu dziewczyny dolatywały pełne zachwytu okrzyki. Trudno ich nie zauważyć. Kto z nich jest najlepszym surferem? Ten, kto łowi największe fale? Nie, rozmiar taki nie jest najważniejszy, choć mówi coś o technice. Na pewno, jeżeli umiesz się utrzymać na czymś takim. Najlepszy surfer to ten, który ma największą przyjemność z siodłania fali. Okej. Co, nie wierzysz? To właśnie cały sekret. Wyluzować się, żyć chwilą i mieć jak najwięcej radochy z surfingu. I kiedy surfer pojmuje tę prostą zasadę, zmienia się jego życie, zmienia się jego stosunek do wszystkiego i człowiek zaczyna być prawdziwy. I każda fala wtedy jest najlepsza. Przemyśl to sobie. Alek wstał, przeciągnął się i ruszył w stronę wody. No jak mi mówisz o radości z surfingu, to ja mogę stać i patrzeć na brzegu, nie? Na tych, co potrafią surfować. Hurricane została sama ze swoimi myślami. Znaczy najważniejsze to dobrze się bawić? Położyła się na piasku i przeciągnęła się. Potem przewróciła się na brzuch i spróbowała prawidłowo wstać. Patrzeć przed siebie, wygiąć plecy, ręce pod pierś, unieść tors, podnieść zad, zacząć obrót, podciągnąć nogi i wstać. Na piasku to dość łatwe, a już na pewno niezabawne. Dziewczyna w zadumie popatrzyła na wodę i łowiących fale surferów. Ciekawe, co robię nie tak, a raczej co oni robią nie tak jak ja. Nie jestem teraz w szczytowej formie, ale nieźle sobie ze wszystkim radzę, prócz fali. Hurricane podeszła do linii przyboju. Ocean dyszał i szumiał, fale przewalały się w rzadkich promieniach słońca, a porywisty wiatr jakby pchał dziewczynę w stronę wody. Pięknie. Po półgodzinnej obserwacji zauważyła coś ciekawego. Łowią prawie wszystkie fale, było tylko kilka nieudanych prób. A raczej nie można wytłumaczyć tego umiejętnościami. Czyżby rzecz była w tym, że oni dobrze znają to miejsce? Hurricane zmrużyła oczy i zauważyła jeszcze jedną rzecz. Ci, którzy przepuszczali fale, byli nieco nie w tym miejscu. Na dziwne, że fala ma swoje miejsce i wygląda na to, że bardziej doświadczeni surferzy wiedzą, gdzie go szukać i umieją to wykorzystać, nie stoją w miejscu, podążają za falą. Może i ja powinnam spróbować. Dziś dyżuruje Jake i w wodzie jest masa ludzi. Nawet jeśli coś pójdzie nie tak, wyciągną mnie. To jest głupota myśleć, że ktoś ci pomoże. <clears throat> Dziewczyna westchnęła, uniosła podbródek i weszła do wody. Płynąć było ciężko, ale długa obserwacja fal przyniosła skutki. Dziewczyna szybko złapała rytm i zdołała omijać fale. Chyba coś mi się jednak udaje. Pozostało doczekać się swojej kolejki, żeby sprawdzić moją teorię w praktyce. Mam nadzieję, że Kyla i Alek nie będą mnie wyganiać z wody. <clears throat> Jej kolej nadeszła dość szybko. Za plecami dziewczyny pojawiła się fala. Naprzód, szukać swojego miejsca, of course.
Patrząc przez ramię i manewrując ostrożnie, Hurricane zdołała znaleźć idealne miejsce do wspięcia się po grzbiecie fali. Aby tylko jej teraz nie zgubić. <clears throat> Wiosłujemy, wiosłujemy. Znalazła się na szczycie fali i od razu zaczęła działać grawitacja. Fala ruszyła w dół. W tym momencie dziewczyna poczuła zadziwiającą pewność siebie. Zrozumiała, że nic jej nie zatrzyma. To było najlepsze, co spotkało ją w życiu. Dam radę. Hurricane stanęła na desce, jakby robiła to już tysiące razy. Tak! Hipnotyzujący rytm fal, słony wiatr i szeroki na cały świat uśmiech. Te sekundy trwały jakby całą wieczność. <laughs> Się cieszy. To rzeczywiście zabawa. Nic, co robisz bez fanu, nie jest tego warte, moim zdaniem. Absolutnie zmęczona Hurricane leżała na piasku. Na jej twarz padł czyjś cień. Widzę, że przydała ci się moja rada. Myślę, że teraz i ja jestem dobrym surferem. <laughs> Surfer coś zamruczał. Mniej więcej tak brzmi skryty w krzewach tygrys. Głęboki dźwięk, od którego każdy włosek na ciele staje dęba. To było niezłe, ale nie jesteś jeszcze największą rybą w stawie. Nigdy nie będę. Panie, masz mięśnie, a ja nie. Wiem, to czy uczepiłam się wielkości fizycznej. Zaczęło się ściemniać, surferzy wychodzili z wody i zbierali swoje rzeczy. Jake zakończył zmianę i odszedł bez pożegnania. Naprawdę tak trudno było mu wykazać się elementarną uprzejmością? Kilku surferów pod przewodnictwem Aleka podeszło do dziewczyny. Twoje małe przedstawienie zrobiło wrażenie na chłopakach. Chcieliby się przywitać. Czad, niezła jazda. Tak, to było super. Pół palca. Nie chcę wiedzieć, dlaczego tak. W samej rzeczy rzadki kunszt. I tak tu sobie pomyśleliśmy. A ja podpowiedziałam. Tak, to była praca zbiorowa. W ogóle, co powiesz na to, żebyśmy ci pomogli wybrać swoją osobistą deskę? O tak, nie umiem jeszcze pływać, a już chcą mi deskę wybierać. Absolutnie pozytywnie. Alek absolutnie obojętnie spacerował między rzędami desek, jakby to był supermarket. Pół palca i Przylepa ostro dyskutowali o plusach i minusach pokrycia deski, która stała w rogu. Gąbka patrzył na nich, nie mieszając się. Hurricane niepewnie patrzyła na kilka desek, spośród których miała wybrać tę najlepszą. Kyla powoli podeszła do dziewczyny i dotknęła jej ramienia. <clears throat> No co, wybrałaś? Tak myślę, że ja wybrałam. Okej, mamy długa deska, deska rybka i funboard. W związku z... Wow! Drewniana deska jest jeszcze. Ekskluzywna deska. W związku z tym, że mam odblokowaną tą deskę, to wezmę sobie tą deskę. Nie chce mi się marnować diaksów. A nie wiem, czy to miało wpływ, szczerze. Gratuluję wyboru. Nie chce mi się sprawdzać, czy to będzie, wiecie, do twarzy ci z nią. Dzięki. A tylko czekajcie, sprawdzę.
Dziewczyna, aha, osoba wybrała drewnianą deskę, więc chyba nie miało to jakiegoś wielkiego znaczenia. W sensie osoba, z którą porównuję sobie walkthrough. Masz plany na wieczór? Spać? <laughs> A co powiesz na to? Nasz kumpel, kiedy ty się zdążyłaś przebrać? Nanosi dziś ostatnie poprawki na swoje wielkie dzieło. Jest malarzem. Niedługo wyjeżdża z miasta i postanowił zostawić nam na pamiątkę wspaniałe graffiti. Będzie party tylko dla swoich. Nie chcesz pójść? Będzie super. Oczywiście jestem za. Skoro mi pozwalają, to idę. Jestem za. Uuu, jak ładnie. W jaskrawym świetle przemysłowej lampy człowiek w ochronnej masce stał obok muru. Pędzel lekko dotykał tynku. Ale tak ładne, że wow. Mam pomysł na ten tutaj obraz. Nie przeszkadzała mu głośna muzyka z przenośnego głośnika, ani zbierający się wokół tłum. Alex po mistrzowsku roztopił się w tłumie, a pozostałych zawołali do siebie ich znajomi. Dziewczyny stały za plecami artysty. Ten nie reagował. Z nim wszystko w porządku? Aha, niczego niezwykłego. Hej, Soltej. Kyla, nie przeszkadzaj. Jesteś jakoś mało rozmowny, a przecież dziś jest wielki dzień. Przyszli wszyscy twoi przyjaciele. Właśnie, wszyscy tutaj są. To co w związku z tym? Machnął rękę w stronę muru. Hurricane podeszła bliżej i zobaczyła, że cały obraz skomponowano z imion. Wow. Nie słuchaj go, przyjaciele są tutaj. Kyla z irytacją pokazała na wciąż przebywających ludzi. Dziś mam ostatnią szansę, żeby skończyć. Nie chcę wyjechać, nie zostawiając po sobie niczego. Znów odwrócił się w stronę muru. On może coś wiedzieć. Z drugiej strony mogę spędzić czas z tymi, z którymi znam. Pomogę Soltejowi. <clears throat> Może ci pomóc. Zobaczymy, co tam. Wreszcie ktoś zaproponował pomoc. Męczę się tu już drugi tydzień, a oni przychodzą się tylko pogapić. Dzięki ci, piękna nieznajoma. Jestem Hurricane. Dzięki ci, piękna Hurricane. Został mi tylko ten kawałek. Dziewczyna wzięła pędzel i przystąpiła do pracy. Soltej w skupieniu wypisywał obok imiona. Dlaczego postanowiłeś to zrobić? Graffiti? Dlatego, że wyjeżdżam niedługo i chciałbym zostawić coś na pamiątkę. I dlatego graffiti jest skomponowane z cudzych imion? Przecież oni wszyscy są częścią mojej historii i gdy ludzie będą patrzeć na ten mur, będą widzieć nie tylko moją historię, ale i historię wszystkich, których znałem. No, skończyłem. Wreszcie mogę się napić. Nie ma co pić na odcinku. Hurricane spojrzała na właśnie Ojej. <coughs> Przepraszam. <coughs> Tak to jest, jak się na jednym wydechu wszystko mówi. Pozwólcie się napiję. Już mi herbata wystygła. O, chyba muszę się dzisiaj wstrzymać <laughs> z nagrywaniem już. Tak się cieszyłam, nie? Nagram sobie do końca cały sezon.
Wysokiego przyboju. Hurricane spojrzała na właśnie zakończony kawałek muru i ujrzała wśród splecionych liter swoje imię. O, a gdzie? Co cię dziwi? Teraz ty także jesteś częścią mojej historii i częścią historii rekinów. O, ale to był dzień. Zmęczenie, które zgromadziło się w ciągu całego nasyconego dnia, spadło na dziewczynę jak puchowa pierzyna. Hurricane pożegnała się ze wszystkimi i poszła. Koło bramy stał oparty o ścianę Alec. <clears throat> Poczekaj, za parę dni będziemy mieli piknik. Chciałbym, żebyś na niego przyszła. Przecież ty mnie ledwie znasz. Stęskniłem się za nowymi twarzami, a ty wyglądasz interesująco. <laughs> Wyglądam. Alec zauważył na twarzy dziewczyny grymas niezadowolenia. Jesteś ładniutka, kiedy się denerwujesz. Chciałbym zobaczyć wszystkie twoje twarze. Może w następnym podejściu, panie Aleku, tym razem idę ścieżką Jake'a. Odepchnął się od ściany i dołączył do pozostałych surferów. Znaczy piknik. To już wiem, co będziemy robić w następnym odcinku. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co? Do usłyszenia już niebawem w kolejnym. Trzymajcie się zdrowo, cześć, pa pa!